Jak sobie radzisz z upałem?
Ja mam o tyle dobrze, że problem mam już do połowy rozwiązany, bo z natury dobrze znoszę upał, no i sensacje tam ze mną się nie dzieją. No logiczne, że jeżeli jest bardzo gorąco przez dłuższy okres czasu, no to mi również jest gorąco. No i wtedy częściej biorę zimny prysznic albo piję wodę mineralną. Jeżeli jest gorąco i mam taką możliwość, no to natychmiast wyjeżdżam gdzieś nad jezioro, najchętniej, albo nad rzekę i uwielbiam się kąpać.
Staram się mało ruszać, ubieram się w naturalne tkaniny, przeważnie w bawełnę. Marzę o tym, żeby wyjechać do Grecji. Wtedy siedziałabym w morzu cały czas, lubię bardzo pływać.
I mam zamknięte okna w domu, żeby mi gorąco nie weszło do pokoju mojego, a jak są w domu okna pootwierane, to ja zawsze zamykam i później mam kłótnię z moim tatą, który twierdzi, że trzeba mieszkanie wywietrzyć, a ja twierdzę, że musi być okno zamknięte, bo jak upał jest, to w mieszkaniu jest chłodniej.
By się jakaś woda tu przydała w pobliżu, ale najbliższa to jest dopiero tam na Jana. Tutaj trochę za daleko jest. No tak to... No podobno mają być jutro burze, to nie będzie tak źle. Ja to właśnie przed chwilą przyjechałem tam z działki, to nie wiem, jak oni tu wytrzymywali, bo tam po drodze było jezioro, to jest, dawałem radę. Nie wiem, jak oni.
A nie chcecie gdzieś wyjechać z miasta?
O, przydałoby się.
A jak planujecie wakacje?
No, my chcemy gdzieś wyjechać sobie pod namiot.
Na wsi upał naprawdę tak nie męczy, <laughs> jak tutaj.
Ja go jakoś znoszę. Dziwne to jest, ale go znoszę. Trochę piję więcej, ale nic więcej właściwie się nie dzieje.
Ja też, ja tylko na Łęczowiankę.
O tak, na Łęczowiankę
Reklam nie wolno, tak? Reklam nie wolno.
A nie chcecie gdzieś wyjechać z miasta? Bo tu chyba w Łodzi jest najgoręcej w mieście.
To znaczy tak, chcemy. Właśnie idziemy odprowadzić przyjaciół, którzy wyjeżdżają w Augustowskie na spływ i jesteśmy pełni żalu, że oni wyjeżdżają, a my zostajemy.
Też napoje mocniejsze. Również mocno schłodzone.
Ale głównie z lodówy.
Muszą być mocno schłodzone. Ja doradzam chłodzić przynajmniej 12 godzin.
Ewentualnie jeszcze Taki sposób na spędzenie upalnego dnia to jest taki staropolski sprawdzony, to gorący rosół.
Mam wprawę.
Wrypać.
Pomaga bardzo.
Bardzo pomaga, bardzo.
I nie rozbierać się czasem
Do tego jeszcze gorącą herbatę z cytryną, fantastyczne.
Obstawiam przy mojej opcji zdecydowanie napoje długo, mocno chłodzone.
Tylko że po opcji kolegi wyglądać tak jak ten kolega, to mówię, że nie ma włosów po prostu.
12 godzin. Ale w radiu tego nie zobaczą.
I to są najlepsze sposoby spędzenia upału, tak?
Oczywiście.